W poprzednim odcinku. Cholera, mam nową koleżankę, jest martwa, nazywa się Sai, ma wielkie cycki. I tak to jedzie dalej. Chciałbym być tym niedźwiedziem. <laughs> Okej, dokąd teraz? Mam jakiś cel misji. Musimy znaleźć gdzieś cały... Look for the silver-haired girl. No coś takiego. Tam coś jest, wygląda jak duch, nie podoba mi się. The fuck? Hey.
Stop. I won't let you past here.
I'm looking for somebody. So can't you let me through?
No, I don't know you. You're a stranger. I don't trust you. Ah, what a brat. She won't listen to anything we say.
You don't trust me? What can I do to win you over?
I know. Will you bring me the star?
Huh? A star?
I think she's talking about the one on the Christmas tree down at the station mall.
So you want me to bring you that star?
Yes.
Okay then. Wait right here.
Mam robić za parobka.
Guess what? There's a shortcut to the station mall by taking the roof stairwell. Pretty convenient, huh?
Get the star from the underground mall. Na dach więc! O! O, jesteśmy na dachu. O rana, jak się cieszę. Szukamy mystery item. Prawda? Swoją drogą. Jak ja stoję z rzeczami? <gasps> Mam to. Ale na razie zniszczmy broom do końca. Bo zakładam, że jest i tak... O. Nie wiem, co to jest. Jest dziwne. Jak większość obrazów i rzeczy w tej grze. Sai, jesteś tam za mną? Jesteś. Świetnie. To chyba tutaj. W sensie są tu otwarte drzwi. Jest tu coś jeszcze? Nie ma. Okej, jedyne drzwi są tutaj. No to wchodzimy. Tak się nie wchodzi przez drzwi. Tak też nie. It might open. To je otwórz. Jezus Maria. Czy ja naprawdę dużo wymagam? Wchodzimy. Ciemno tu. Ale jesteśmy we dwójkę. Czyli jest dobrze. Halo? Nigdy się nie nauczę otwierać drzwi. O, otwarte! Nic tu nie ma. Czyli mogę wejść tutaj.
Cholera. O nie! Tylko... A ja pierdzielę, mam za mało życia, żeby walczyć z tą cholerną matroną. Już, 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 już. Dobranoc. I dobrze. Iron pipe. Super. Nie ukrywam, iż przydałoby nam się ognisko. Jestem troszkę w gównianej sytuacji, jeśli chodzi o zdrowie. Głównie z mojej winy, niepotrzebnie się biłem z tymi pieprzonymi krukami. W najbliższym czasie chyba nie znajdziemy ogniska. O, zamknięte, jak dobrze. Jeden powód mniej, by zginąć. O! Jesteśmy po drugiej stronie. Tam jest ognisko. Cholera. Miejmy nadzieję, że na samym dole będzie ognisko. W przeciwnym razie mamy przesrane. Wróciłem się tutaj. Ale zajebiście. Tak się cieszę. O. Tu jest dziura. Co to jest?
Star. Star. Where could it be? I don't see it anywhere.
Musisz ją zobaczyć. 1,5 godziny szukałem tego pieprzonego miejsca.
It looks like only the star is missing. Hey, what's that?
Huh? Oh. It looks like a flashlight.
You have too many items. I got special flashlight. Ile zajmuje miejsca? Jedno. Nieważne. Super.
That's weird. It makes everything green.
Hey now, I think you just hit the jackpot. That flashlight reveals things you can't typically see.
Huh? How's it do that?
Well, it's because... Actually, it's a hassle to explain. Oh, don't give me that look. Just be happy you can see stuff, okay? If you think I'm gonna explain every little thing, think again. I'm no teacher.
Huh? But... Okay.
Find the star thief. <laughs> O mój Boże. Dobra, szukam. Zróbmy sobie przejście.
O, ognisko. O, napis. All that is pretty is mine. I'll never let go. Where oh where should I hide it? I'll never let anyone have it. Pajac. Już go nie lubię. Albo jej. Tutaj? What the fuck? Nie. Nie, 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 ja się z nimi nie chcę bawić. Ja chcę z nimi... O, od ciebie możemy wywalić. This item can't be discarded. Spierdzielaj. Trzy! Trzy cholerne matrony. Zostałaś już tylko ty, jędzo. Dajże się zniszczyć. O, dziękuję. Miło z twojej strony. You won't find it here. A może jednak.
I found it! This must be the star she wanted.
You have too many items, you can't pick up the star. <laughs>
What's she want this for anyway? I just don't get what's going on in that little girl's head. And for being so young, she sure is acting like an old hag if you ask me.
I thought all girls liked shiny things.
Well, they don't do it for me. Rather than having some things, it's more important to have somebody. What are you staring at? We got the star. Now let's head back.
No nie mamy, bo nie mogę jej kurwa podnieść. Siądę przy ognisku i będę musiał tłuc się z nimi na nowo. Szlag mnie trafi. Bring the star to the hotel. Łatwo kurwa powiedzieć. Tyle drogi przede mną. Mam to w dupie. Sai, idziemy coś zjeść. Do następnego odcinka.